15 minut temu zadzwoniłem mu i powiedziałem, że dzisiaj robimy nogi. Czemu brat kuleje? Ja się pytam. To jest chore. Nie. Jedziemy go skonfrontować.
Pierdolę, to nie jest kurwa śmieszne.
<laughs> Czemu kurwa kulejesz?
Czemu kuleję, kurwa?
Nie, czekaj, wytłumacz mi zaraz. Kurwa, leg day miał być dzisiaj.
Czekaj. Czekaj. Ja chłopie, wytłumaczę, dobra. Czekaj. Ja się kurwa ten.
Nah, bro, I'm giving you a hand. I'm playing.
Czekaj, no kurwa.
The Walking Dead, The Walking Dead.
Czekaj, no. Po prostu Szynka mnie zainspirował. W kasynie.
Nah, bro, nah.
Nie, ale serio, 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 zainspirował mnie. I grałem w kasynie. I kurwa, może znacie Togiego, jak kurwa tak podskoczył w chuj i kurwa chujowo na nogę kurwa trafił, to ja kurwa na lewą. Na lewą się wyjebałem kurwa, ale wygrałem 10 koła w kasynie.
Co?
Kurwa serio. Mówię ci, mogę ci zaraz wawadę pokazać.
Nie, musisz mi potwierdzenie pokazać.
Czekaj. Czekaj, kurwa, nie, bo to są pasy, chłopie, ja mam kurwa tyle hajsu, ile ty kurwa na oczy nie widziałeś nigdy. Czekaj.
Brat wygrał 10 zł, jak chuj.
Patrz, mówię ci, 10 tysięcy, kurwa. Patrz, kurwa. Gdzie są wypłaty?
Aha, czy ty pokażesz po prostu fejkową wawadę?
Nie.
Ja muszę zobaczyć to, kurwa.
Płata? O, historia. Patrz, tutaj masz historię.
Czy ty wiesz, że Wedel jest sponsorem twojej otyłości? Tak, wpłać 15 zł na Wawadę i wygraj 1000, to jest to. Wedel, dobra marka.
Szynka Szoter. Co brat ogląda? Okej, okej. Siemaneczko, dzisiaj sobie jebniemy nogi. W sensie ja w sumie robiłem wczoraj trochę nóg. Kurwa, zawsze musisz te jebane nogi pozować, kurwa, jak ja coś pierdolę, kurwa, jak jest leg day. Robimy dzisiaj nogi, ja sobie, kurwa, może jebnę bicepsa.
Hell nah.
No ja robiłem trochę
Możesz mnie pokazać, dzisiaj jestem Chris Bumstead, co nie?
On nie jest poważny.
Nie, bo w sumie teraz mam dylemat.
No czemu nie mogę tego robić, kurwa?
Bo on powiedział, że odwodziciele niby mu się przydadzą, nie przydadzą ci się, bo V-taper, nie, bo to nie ma znaczenia u ciebie, jak masz, bo jak nie masz aż tak nóg, tylko masz górę, To w takim <laughs> momencie to ci się nie przyda, bo to nie będzie lepiej wyglądać wcale.
Przydadzą mi się. Ale bracie, bracie, patrz.
Będziesz tylko jak OG Śliwa wyglądał.
Ale patrz. Ale patrz, nie, pomyśl o tym. Pomyśl o tym, że kurwa napierdala mnie głowa. Kurwa ten.
Mnie też.
Jestem, nie, jest po prostu chujowo tak. I robię sobie takie ćwiczenie, kurwa, tak, no na razie luźno, później może sobie dojebię jakieś mocniejsze sety, kurwa, na leg extension, na czymś.
Bro.
Ale tak, kurwa, po prostu muszę się wprowadzić w ten tryb treningowy, muszę, kurwa, ten.
Yeah. Here you go.
Nie.
Nie no, trzymaj, bo ja nie mam czasu, ja nie mogę przerw, kurwa, aż tak długich robić, bracie.
Kurwa. Chuj.
O.
Widzimy się w kolejnym secie.
Nie, nie widzimy się w kolejnym secie, bo mam jeszcze jedno gówno do obgadania. Bo ja w sumie pomyślałem i mi się to przyda. Ale jak pomyślałem, jesteś lean, ale nie masz nóg, więc nie wiem.
Moje nogi też nie są lean, kurwa, w sumie.
Twoje nogi nie są lean.
Nie.
Mam leaner nogi od ciebie.
Nie, masz większe po prostu.
Ale leaner też mam. Zaraz pójdziemy, <laughs> zobaczysz.
Jakbym spompował jeszcze?
Na. Spompuj.
Dobra.
I dare you.
Dobra.
No, albo na przykład hamstring. Hamstring ni chuja. Nie masz na stop.
No hamstring nie.
Quadsy tak samo. Tym bardziej łydki. Łydki też nawet. Łydki kurwa w chuj mam. Nie, ja mogę. Bo realnie jak ty stoisz i robisz tak, to kurwa ni chuja, nie? Łydki też masz mniej docięte ode mnie. To jest chore. Czy można być aż tak dociętym? I nadal kurwa ten. To jest chore.
No bo ty kurwa storage'ujesz kurwa fat w brzuchu, bo miałeś kurwa kiedyś dużo fatu w brzuchu. Bo jak kurwa ten, jak byłeś kiedyś fater, to pomyśl o tym właśnie, że twoje ciało, nie.
Ale nie miej tak blisko kamery mnie, okej?
Twoje ciało wytworzyło po prostu nowe komórki tłuszczowe, które się znajdują też bardziej u góry, nie na dole i dlatego ja mam bardziej leaner nogi, ponieważ nigdy nie byłem fat. W sensie nie mam leaner nóg, tylko mam leaner górę, bo nie mam dużo wytworzonych komórek tłuszczowych u góry. Przez to.
Pretty sensible.
No.
Teraz koniec pierdolenia i rób serię. W tym momencie robisz.
Kurwa, spróbuję tym zrobić.
No ja tym robiłem ze squeezem, nie?
O kurwa.
Zostaw to! Nie dawaj tego do przodu, bo to jest bez sensu. Ma być tak z przodu. Bro, drop set in.
Wiesz, że jak wyprostujesz kostki, to to ćwiczenie lepiej hituje na quadsy?
A wiesz, że jak kurwa będziesz miał gorsze oceny, to twój stary cię lepiej hituje kurwa pasem?
Bracie, co myślisz, że naprawdę ja będę takie rzeczy do tego odcinka wkładał? Powiedz mi szczerze.
Prześlesz mi to airdropem i ja to wstawię na swój.
No ale no to... No to dla mnie jest sztosik, nie?
I teraz odwodziciel.
Bro.
Jestem kwiatem lotosu.
This shit ain't even ain't gonna grow you.
Kurwa, jeszcze zobaczysz, że zabłysnę na Olimpii, bo mam kurwa najlepsze mięśnie odwodziciela.
To tak nie działa, bracie.
Tak zabłysnę. Tom Platz słynął z samych dużych nóg, a ja zabłysnę z odwodzicieli nóg, kurwa.
Ale wiesz, że Tom Platz przy okazji mieniu dużych nóg miał przy okazji spoko górę?
Ale ja mam chujową górę? Kurwa, trochę sterydków i każdy urośnie.
To tak nie działa, bracie.
To tak działa.
Jeśli masz chujowe geny, to będziesz miał chujowe geny i nie urośniesz na sterydach.
A może jestem hyper responderem na sterydy?
Raczej jak nie ja raczej jak... Powiem ci szczerze, że raczej musiałbyś być jak dosłownie jakiś, nie wiem. Musiałbyś... Kurwa, nie wiem, jak to wytłumaczyć. Musiałbyś być jakiś Majewski, żeby ewentualnie nawet, kurwa, myśleć o tym, że jesteś jakimś hyperresponderem.
Ale nie, patrz. Ale kurwa, ile lat ma Majewski? Ile lat ja mam, kurwa? Ile ja mam? Ile on ma mas za sobą, a ile ja mam ja?
<laughs> Kurwa, zero?
<laughs> No właśnie, kurwa. Dobra, widzicie tego pana, widzicie? Zaraz zamienię się w niego.
What?
A na razie zrobimy jednego seta po prostu.
No już brat źle robi.
No ja robię na dupę.
Nigga. Bro, that's not, no range of motion.
Bro got angry over nothing.
Widzimy się za 2 lata. Dobra, i właśnie teraz się zamieniłem w pana Bartosza. Teraz jestem tak. Drugi dzień mojej transformacji. Ten sweter się zjebał, kurwa, jebie gównem. Nie.
Kurwa, wiesz, jak bardzo mnie nogi napierdalają i nawet nie mogę tego kontrolować już, stary.
Dobra, chuj. Ej, kurwa, ile ty żeś tu założył?
Rozgrzeweczka. Nie no, bracie, nie zakładaj 20 kg, bo się zesram.
To jest 32. No ja tyle tutaj zazwyczaj robiłem na pierwszą. Nie wiem, co masz do mnie i do moich nóg, kurwa. To, że kurwa jestem całe życie na redukcji, to nie znaczy, że jestem jakiś gorszy, kurwa. Pamiętaj, że zakład nadal jest w trakcie.
No.
Chłopie, patrz. Patrz to. Tak, kurwa. Kurwa, najlepsze rozciągnięcie.
Cześć, zobaczmy, czy brat serio. Brat to niepoprawnie robi, bo powinieneś mieć proste plecy cały czas. No.
Nieważne.
No właśnie.
Nie muszę.
Bo jak nie masz prostych cały czas, to tak jakby nic ci nie daje dodatkowo.
Daję. Dupy.
Bro. How dead are we? Bro did 9 reps with fucking 30 kilos and is happy.
You have achieved failure.
Bro did not in fact achieve failure.
Same thing here, same thing in life.
Bro.
Kurwa, na odwrót powiedziałem.
Same thing here, same thing.
Same thing in life. You gotta achieve failure.
Bro, Tom Platz would not approve this set. He would fucking not. He would be disappointed in your.
Kurwa, ale on brał mefedron.
Nie on, tylko Mike Mentzer. No właśnie. Tom Platz nic nie ćpał.
Ale kupił kurwa ten. Kupił stocksy w Starbucksie, później je sprzedał. A nie osiągnął najpierw porażki, tylko je sprzedał.
Ty nie osiągnąłeś też porażki.
Ale patrz, ale patrz. On sprzedał stocksy, jak nie zeszły nawet do zera. I kurwa on coś mówi o ten, odcinie. A nie osiągnął odciny finansowej, kurwa. Nie miał 0 złotych na koncie wtedy. A mógł mieć. Mógł mieć, kurwa.
No ty osiągnąłeś, jesteś z tego zadowolony.
Nie, mógł mieć kurwa 100 milionów.
Jedyny, jaki upadek osiągnąłeś aktualnie, to...
Upadek człowieka.
Nie, to upadek finansowy.
Nie. Zaraz pokażemy kurwa ten, jak będę grał w kasynie. To będzie odpadek.
Dobra, rób to kurwa szybciej, bo nie mam czasu. 2 minuty, no to...
Ale już kurwa zrobiłem.
Get off. Bo w tym momencie pierdolisz, nic nie robisz.
Nie kurwa, jakbym nie był przychylony do tego, to też bym mógł osiągnąć upadek.
Ja mogę przychylony do przodu też osiągnąć upadek.
Kurwa, chłopie. Ja zaraz osiągnę taki opadek, kurwa, jakiego ty nigdy nie osiągnąłeś, kurwa. Patrz, kurwa, jak to się na kościele robiło.
Nie, dobra.
Czekaj, zostaję tobą, kurwa, teraz. Na serio. Na jedynce, kurwa, najniższej.
Masz na jedynce?
Mam na jedynce.
Na! Stary, nawet jakbym spróbował, to bym tak daleko nie mógł. Ja bym musiał kolana w drugą stronę przegiąć.
Widzisz, kurwa? Widzisz, pilates, kurwa, działa. Dobra, nagrywaj mnie.
Bro.
Kurwa, za mało ciężaru. Dobra, w następnej serii, kurwa, bo za mało sobie dałem.
You gonna pose legs too?
Nie. Dzisiaj jest leg day, więc co?
Nie no, bracie, nie będziesz bicepsa robił.
Kurwa, no.
Nagrywam się, nagrywam.
No. Światełko.
My fucking leg is bigger than your waist, bro. Wait, porównanie.
Wiesz co, kurwa? Ja mam full, kurwa.
Co?
Ja mam full waist, kurwa, no.
No, ja mam pewnie waist, nogę większą, stary, niż twój waist.
Chuj, jak tak ścisnę teraz? To jest chuj.